Cześć siemanko, w tym odcinku zagrałem sobie w BeamNG Drive. Jakoś mam tą grę od dawna, ale nie chciało mi się jej zbytnio nagrywać. Będziemy jechać dzisiaj e, tym samochodem elektrycznym Hirohi E S B R czterysta po takiej mapce z niebezpiecznymi drogami. Tutaj jest bardziej teren offroadowy, tu nie będziemy raczej zjeżdżać, bo się rozwalimy, ale możemy przetestować. Zjechać sobie tym elektrycznym. Tak wygląda wnętrze. Zapewne się rozwalę tam, nie? Ale zobaczymy. No, tak jak myślałem. Nic z tego auta nie będzie. Także pojedziemy sobie gdzieś tutaj do góry kawałek, potem w dół chyba będzie jakiś zjazd. To wjedziemy. Tutaj muszę już ostrożnie jechać. Tam daleko nie zajadę, bo jadę do góry, więc pojadę na dół. Jak tu łatwo auto uszkodzi. Zobaczcie, lekko walnąłem tyłem w barierki, już mi się ten tylna część odczepiła, nie? Ale to nie problem, mogę się zrespić nowe, co nie? Weźmiemy coś większego, coś podobnego do Toyoty. Kolorki. Weźmiemy, czy, no, niebieskie. Powinno się zrespić bliżej ulicy teraz. No, dobra. A to usuniemy. Które to było? Zarządzaj, przełącz. Zarządzaj, usuń. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj akurat nie mamy wnętrza, nie możemy y, za, ten z pierwszej kamery jechać za kierownicą, tylko tak. Kolorek auta ładny, podoba mi się. Tutaj mamy już bardziej asfalt.
Tu mamy jeszcze zjazd. Pojedziemy zobaczyć, co tutaj jest powoli. Zobaczymy, co tutaj jest. Tam na dole jest ogólnie jakaś plaża, co nie? Może tam się dostaniemy. Jakoś. No tutaj zjazd, tak jak myślałem, na plażę, na dół. Już mi się hamu... Wiecie co, jak to jest z tym, na tym aucie? Bo tutaj są chyba jakieś hamulce tarczowe. Tak, widzicie to czerwone w kołach? To chyba mi się wydaje, że są hamulce. Jak hamuję z dużej prędkości, to piszczą. A jak tak cały czas będę robić, będą się potem palić, nie? Więc fajnie zrobione w tym aucie. No, tunel jakiś mamy. I jedziemy cały czas w dół. Ale mnie to wybiło trochę.
Dobra, jesteśmy na plaży. Tutaj nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Jakby gara, jakby pół domu otwartego. Tutaj jest jakiś, to jest dom jakiś bardziej. A no właśnie, krawężnik wysoki, nie, nie, nie wyjadę. Tutaj też mamy już budynki porządne. Ciekawe, czy tutaj dojadę do góry. Dojadę, mocne auto, ale takim ścigaczem to bym nie wjechał w górę, nie? Ale dławi się trochę. Chyba. Jesteśmy już prawie na, na samej górze. I jesteśmy tutaj przy starcie. Chcecie więcej odcinków, to łapa w górę, siema.